Jak jest bardzo źle, to wystarczy wyciągnąć ręce i jakby się skupić właśnie na Panu Bogu. I pamiętam jak dziś, że stawałam w mieszkaniu zapłakana, ale właśnie jakieś uwielbienie włączałam na przykład na YouTubie, tak?
Będzie moje TGD, będzie Anatom, Ida Nowakowska, Michał Król, Natalia Kurość, Siewcy Lednicy, Olga Juraszus, Matko, tyle super ludzi, którzy też siedzą w branży, się śmieję, nie?
Siewcy Lednicy.
Uwielbieniowej, tutaj tworzą, świadczą.
Wyjątkowe w tym wydarzeniu to, że łączymy różne pokolenia. Zarówno będzie coś dla młodszej publiczności i będzie między innymi małe TGD. I dotychczas edycje nawet były dwudniowe i pierwszy dzień był właśnie bardziej taki rodzinny, dziecięcy, ten drugi dzień był bardziej powiedzmy dla starszaków, tak? I to chodzi o młodzież, ale też dorosłych. Trafiłam na rekolekcję u Franciszkanów, gdzie po raz pierwszy zobaczyłam, że w planie dnia była modlitwa uwielbienia. I tak sobie myślałam, nie, no ja tam to akurat w tym momencie naprawdę mam za co iść dziękować Panu Bogu, no nie ma szans, nie pójdę, nie rozumiem tego, nie czuję, nie mam za co dziękować. Ale nagle odkryłam, że to jest relacja i wystarczy, że ja się będę wpatrywać w Pana Boga, tak? Że to nie jest modlitwa, gdzie ja przychodzę z listą próśb, jakichś pytań do Pana Boga, albo że właśnie chcę nawet za coś Mu dziękować, tylko odkryłam, że modlitwa uwielbienia to jest bycie tu i teraz i adorowanie Go, bycie z Nim w obecności i zachwycanie się Nim, tak? Że jaki On jest wspaniały i faktycznie wtedy nagle odmieniło mi się, że w sumie nie jestem w takim złym położeniu, jaki mi się wydawało, nie? Więc tak to się u mnie zaczęła realna relacja z Panem Bogiem i też z modlitwą uwielbienia.